Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek z nieokrzesaną fryzurą wioskowego imprezowicza, a to jest Fred, który dzisiaj będzie mi towarzyszył. Nie, żartuję, nie on będzie mi dzisiaj towarzyszył. Ona mi będzie towarzyszyć. Cześć Julia, witaj!
Cześć.
Dzisiaj mamy dla was ciekawy film, jak pewnie już widzieliście po tytule, ponieważ razem z moją szacowną partnerką Julią będziemy starali się przeżyć dzień za całe 15 zł. Już wam tłumaczę, jak to będzie wyglądać. Będziemy mieli do spełnienia 4 potrzeby. Ja w swoim zeszyciku mam zapisane, jakie to będą potrzeby, więc wam od razu przeczytam. Będzie to na jedzenie, rozrywka, komfort i energia. I każdą z tych potrzeb będziemy musieli rozdzielić budżet, który za chwilę będziemy planować, na te właśnie 4 potrzeby i wydać nasze 15 zł na dwie osoby, bo to jest 15 zł na dwie osoby, więc całkiem grubo. Będziemy musieli rozplanować te wydatki, czyli wydać część złotych na jedzenie, część na rozrywkę, część na komfort, część na energię. Oczywiście mamy prawo nie wydać nawet złotówki na jakąś rzecz. Jeżeli uda nam się coś zrobić za darmo, to czemu nie?
Dodatkowo mam dla Was świetną wiadomość. Już drugi rok z rzędu mam zaszczyt być ambasadorem kolejnej, już szóstej edycji programu Finansoaktywni. Tegoroczna misja to Planujemy budżet. Nauczymy się wspólnie nie tylko jak planować własne wydatki, ale również jak funkcjonuje budżet państwa. Aby wziąć udział w programie, poproście nauczyciela, żeby wypełnił formularz na stronie finansoaktywni.pl. Najpierw otrzymacie do szkoły bezpłatne materiały edukacyjne, a potem przygotujecie zadanie konkursowe. W maks trzyosobowych zespołach stwórzcie projekt inwestycji realizowanej z budżetu obywatelskiego, która mogłaby być przeprowadzona w najbliższym otoczeniu. Następnie przeprowadźcie kampanię promocyjną tej inwestycji. Możecie posługiwać się dowolną formą. Na wasze zgłoszenia czekamy do 11 maja. Do wygrania jest niesamowita wycieczka do Warszawy w dniach 18-19 czerwca, spotkanie ze mną oraz aparaty błyskawiczne i głośniki bezprzewodowe dla uczniów. Dla nauczycieli również mamy coś dobrego, a są to czytniki e-booków. Więcej informacji o konkursie na stronie finansoaktywni.pl oraz na profilu programu na Facebooku. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, ja bardzo chętnie na nie odpowiem.
Najpierw musimy się zastanowić, co możemy zjeść.
To co tak wyskoczyłaś? Ja prowadzę ten odcinek!
<laughs> Jaki budżet możemy przeznaczyć na jedzenie?
Na jedzenie. No na jedzenie mi się wydaje, że możemy spokojnie przeznaczyć jakieś, prawda, 6 zł, 6-7 zł.
6-7 zł. Chcemy też, żeby to nie był właśnie taki posiłek, że na przykład kupujemy sobie serek wiejski i sobie go zjemy, tylko chcemy, żeby to był taki pełny, duży posiłek.
Jeden... Tak jest, to musi być jeden potężny posiłek, więc sprawdzimy jeszcze w sklepie, na co nas stać, ale mi się wydaje, że to będzie coś w formie jakiegoś szybkiego dania, wiecie, bardzo proste, nieinstantowe, coś tu pogotujemy, zobaczymy, jak nam wyjdzie. Jeżeli chodzi o rozrywkę, to problem z rozrywką polega na tym, że nie możemy używać żadnego telewizora, nie oglądać Netflixów, bo one kosztują, więc nie ma takiej opcji żadnych usług streamingowych.
Też nie możemy gdzieś pójść na przykład do kina albo na basen, no bo to zaś kosztuje fortunę.
Tak, no w sensie całe 15 zł musielibyśmy wydać na przykład na jeden bilet do kina, więc trochę lipa. Musimy w takim razie wymyślić sobie albo jakąś super tanią rozrywkę, czyli taką, która na przykład nie kosztuje nic, albo kosztuje jakieś, nie wiem, maksymalnie 3-4 zł, czy coś takiego.
Możemy kupić jakąś zabawkę, która jest bardzo tania, z tego co wiem to piłki.
Są takie tanie, możemy kupić piłkę i na przykład porzucać sobie z pieskiem, pobawić się z pieskiem.
Poszukamy, no właśnie poszukamy jakiejś takiej rzeczy, która będzie tania, ale zarazem zapełni ten, wiecie, segment rozrywki jakoś tam względnie fajnie, żebyśmy mogli chociaż z godzinkę się tym pobawić. Więc zobaczymy, jest to taki budżet, wiecie, jeszcze waha się, ale myślę, że spokojnie możemy dać 4 zł na tę rozrywkę, maksymalnie tyle wydamy. Jeżeli chodzi o energię, to w Simsach jest tak, że żeby zdobyć energię, trzeba się przespać. My nie będziemy spać, można też pić kawę w Simsach, więc my bardziej pójdziemy w tą stronę. I ja myślałem o tym, że nie kupujmy kawy, no bo kawa jest droga, ale może znajdziemy...
I niedobra, nie lubimy kawy.
I niedobra, nie lubimy kawy, ale może kupimy herbatę. Ona trochę energii daje i w tych takich małych paczkach może nam się uda ją znaleźć za 3 zł czy coś takiego, na to liczymy. No i została nam ostatnia rzecz, czyli komfort. I komfort w Simsach polega na tym, że chyba podczas spania albo podczas siedzenia na kanapie on rośnie, podczas oglądania telewizji. My żadnej z tych rzeczy...
Jak masz wygodne takie przedmioty.
Tak, jak masz jakieś wygodne przedmioty. My z tych rzeczy żadnych, no nie za bardzo jesteśmy w stanie coś zorganizować.
W sumie wpadliśmy razem na pomysł przed odcinkiem, że będzie to
Możemy pójść na spacer.
spacer!
No dobra, więc w sumie jakby to policzyć, to mamy w polotach 14 zł wykorzystane, więc zostaje nam złotówka, więc czyli możemy dodać złotówkę lub dwie do którejś z tych rzeczy, czyli albo na jedzenie, albo rozrywki, albo energii. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że się to uda, komfort spróbujemy zrobić za darmo.
Zaczynamy od jedzenia, czyli idziemy do takiego spożywczako, takiego sklepu. Ogólnie tam jest dużo rzeczy do jedzenia, więc idziemy tam i będziemy znajdować coś do 6 zł.
Dobra, wchodzimy do sklepu i tam pewnie nie będziemy mogli nagrywać, więc zobaczcie na koniec, jakie mamy produkty i zrobimy jakiś mały haulik zakupowy, tak? Wow, ale super, udało nam się zrobić zakupy!
Jesteśmy już po zakupach takich spożywczych i
No właśnie, zaraz wam pokażemy paragon, żebyście wierzyli w to, że nam to dokładnie ścięło ile? 10 zł z tego wszystkiego.
niecałe 10 zł. Okej, jeśli chodzi o energię, to kupiliśmy sobie herbatę i ona kosztowała
2,99 z tego co pamiętam.
2,99.
Tak jest.
Tak jest.
A jeżeli chodzi o obiad, to będziemy robili coś, Julka zaproponowała, wymyśliła to w ogóle, żeby zrobić tak, żeby nie robić żadnego mięsa, które jest super drogie, tylko kupiliśmy sobie takie, wiecie, danie błyskawiczne, z tego można zrobić szybko sos. Spaghetti 4 sery z brokułami, ale tak naprawdę bez brokułów. Udało nam się kupić jakiś super tani makaron, chyba za złotówkę czy coś takiego, już tam będzie tak, będziecie widzieli na Paragonie i potrzebowaliśmy jeszcze też oczywiście śmietany do tego wszystkiego, no bo do tego jedyne co jest potrzebne to śmietana, więc jakoś daliśmy radę w takim razie.
Złoty 30 chyba kosztował. Śmietana kosztowała złoty 59, makaron kosztował złoty 29, ta herbata kosztowała 2,99, no i najdroższy był w sumie to szybkie danie błyskawiczne, bo kosztowało aż 3,69, ale w sumie wszystko kosztowało tylko 9,56 i więc jeśli odejmiemy jeszcze komfort, który będziemy mieli za darmo, to zostaje nam aż ponad 5 zł na rozrywkę.
Dokładnie. Tak to właśnie jest, moi drodzy, jak planuje się budżet wcześniej, zanim się pójdzie na zakupy. Zobaczcie, 15 zł, a jesteśmy w stanie tak dużo z tego zrobić. Będzie dobry obiad, bo tego makaronu jest sporo.
Herbaty mamy aż też 20 saszetek, to tak to byśmy tylko dwie potrzebowali, a jeszcze jak zaplanowaliśmy to, to mamy aż 20 z tego.
Ale i tak tylko jeden dzień musimy. Możemy wypić 20 herbat, napompujemy się tak, że żadna kawa nam nie straszna.
<laughs> Będzie energia na maksa.
<laughs> Dokładnie.
Wow! Przygotowaliśmy się już, jesteśmy gotowi do zrobienia aż dwóch rzeczy, bo nie dość, że zrobimy herbatę, to jeszcze ugotujemy obiad za całe 10 złotych!
Tutaj się gotuje już woda na makaron, który jest tutaj.
Tak jest.
Do zrobienia tego, czyli tych brokułów, które teraz może nie wyglądają za dobrze, ale mam nadzieję, że będą dobre.
To jest cały ten sos.
No to będzie ten sos. Do tego trzeba dodać tą śmietanę.
Którą też sobie przygotowaliśmy, to jest dokładnie odmierzone tam 50 ml chyba, tak?
Tak, do tego mamy saszetki herbaty!
20 sztuk starczy na cały tydzień! Więc my powoli zabieramy się za gotowanie, odezwiemy się do was, jak będzie jakiś progres, a tymczasem obserwujcie nas. Herbata jest zalewana, więc możemy uznać, że komfort, zdecydowanie, nie komfort, energia będzie zdecydowanie na topie. C'est magnifique, bon voyage.
Okej, więc wrzucamy makaronik do wody.
Dawaj całe, no tam co prawda jest napisane, że musimy... Jezus, cicho! Może będziemy mieli trochę mało sosu jak na tyle makaronu, ale chyba jakoś damy radę. I tak zjemy, damy radę. Wymieszane, tak to wygląda, trochę jak ser pleśniowy, ale jakby no nic nie poradzę. Uuu, sos się zagęszcza! Już nawet tego ciężko wam to pokazać w ogóle, że on się zagęszcza, ale jest naprawdę gęsty i bulgocze, więc makaron też wygląda całkiem przyzwoicie, ale lepiej go nie odsłaniać, żeby nie ten, żeby ciśnienie się nie tego, nie spingoliło.
To ciśnienie. Trochę to wygląda jak jakaś zupa.
Ale nie jest tak źle.
A my się martwiliśmy, że będzie za mało sosu.
No, wygląda trochę jak taka serowa, no po prostu makaron z jakimś takim serowym, dziwną polewą, dobre?
Ej, dobre.
Tym sposobem nasz simowy głód został zaspokojony, więc można powiedzieć, że możemy przejść do kolejnych rzeczy. Czas na komfort, a najlepszym motywem na komfort jest przejście się z pieskiem na spacerek. Co nie, Lilka, co na ten temat sądzisz?
Lilka jest jeszcze małym pieskiem, bo jeszcze nie ma szczepienia, ale stwierdziliśmy, że wyjdziemy z nią, pokażemy jej po raz pierwszy podwórko na taką prywatną posesję, gdzie na pewno nie ma innych piesków, zadbamy też o jej bezpieczeństwo i zobaczycie reakcję Lilki na podwórko.
Jesteś gotowy, piesku? Mamy też taki szarpak, bo pieskiem trzeba się jakoś bawić, poza tym, że oczywiście on sobie tutaj będzie biegał, a on nie za często jest na dworze, bo nie jest jeszcze szczepiony, w związku z czym dla niego to i tak jest całkiem niezła sprawa.
Patrzcie, jak śmiesznie chodzi, jak podnosi nóżki tak do góry.
Tak, ona super wysoko podnosi nogi, dlatego że ona nie potrafi sobie poradzić z trawą, patrzcie. Lila, chodź. Dobry piesek! Co ty? Wywalam pieska. Będziemy musieli się potem umyć chyba, z tego co widzę, no bo coś czuję, że piesek będzie całkiem nieźle. Nie jedz tego! Lilka. Co ty poziomki idziesz jeść, gościu? Piesek już się nabawił, ja sam się zmęczyłem, mimo tego, że tu mamy 2 metry kwadratowe do biegania. Ale piesek, jak się bawiłeś, dobrze? Dalej chcesz się bawić, ty śmierdzielu. Ona dalej chce biegać. Ale my jesteśmy już zbyt zmęczeni i mi się wydaje, że możemy uznać, że rozrywka jest nie rozrywka. Komfort jest załatwiony, zrobiliśmy spacer. Co prawda niewielki, ale mamy.
Pierwszy pomysł, jaki mieliśmy, to właśnie zrobić coś darmowego, czyli na przykład zagrać w Państwo Miasta albo coś, ale zostało nam w sumie lekko ponad 5 zł budżetu. Więc udało nam się za sumę dokładnie 4 zł i 30 groszy, tu mamy paragon, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, pewnie nie. Kupiliśmy, uwaga, krzyżówkę, ale nie byle jaką, ponieważ krzyżówka nazywa się Rozrywka.
Więc idealnie nam podpasuje pod tą kategorię.
Powiedzcie, że to się nie zgadza, powiedzcie, że to się nie zgadza. Idealnie, mamy rozrywkę, kupiliśmy rozrywkę za 5 zł. Nie wiem, czy to nie jest najnudniejsza rozrywka na świecie, ale spróbujemy rozwiązać całą taką krzyżówkę. Znajdziemy sobie jakąś taką w miarę małą, żeby wiecie, o, Jolka. Jolka, to ty!
To ja, więc ja rozwiązuję pierwsze pytanie. Więcej niż strach, popłoch. Ale to jest w jakiejś kolejności przypadkowej, to gdzie ja mam to dać? Aha, bo to trzeba dopasować tak, żeby literki się zgadzały.
No widzisz, kurczę, to będzie trudna krzyżówka. W sumie znaleźliśmy parę haseł, które mniej więcej są pewniakami, bo tutaj mamy takie pytania, jak na przykład autor poematu Fortepian Chopina, to to jest na pewno Cyprian Kamil Norwid, w związku z czym stwierdziliśmy, że znajdziemy miejsce, gdzie można pisać Norwid i które było któreś z tych trzech miejsc, bo tylko tyle pasuje liter. No i poszukaliśmy jeszcze jakiegoś innego hasła i mieliśmy jeszcze dwa inne pewniki. Samowar oraz siewnik, bo siewnik to jest maszyna rolnicza z pojemnikiem, do którego wsypuje się ziarno, to jest pewniak. I samowar to jest naczynie kuchenne kojarzące się z rosyjskim miastem Tułą. Przyszło nam to do głowy dlatego, że samowar brzmi troszeczkę tak jakoś rosyjsko i był z czasów PRL-u często używany, więc nie wiem, może dlatego. No ale to pasuje, mamy samowar i mamy siewnik ustawiony, Norwida też mamy, więc dzięki temu byliśmy w stanie mniej więcej ogarnąć, które hasła. Więcej niż strach, popłoch, to może być albo bojaźń, albo groza, albo panika. Panika tylko pasowała literami, bojaźń w sumie też, ale no nigdzie to indziej nie pasuje. I to będzie raczej tu, no bo tutaj dziwnie było, jakby zaczynała się, bo tutaj też pasuje panika, ale dziwnie było, jakby słowo zaczynało się na A. To raczej A, O, tak dziwnie.
Więc my zabieramy się dalej do pracy i damy wam znać, jak znajdziemy już kolejne słowa.
Żądza! Patrz! Żądza, gościu! Trudne do opanowania pragnienie, żądza! Ale jestem bogiem krzyżówek, come on, man!
Ej, myślimy nad tym już chyba z pół godziny, serio, nie umiemy znaleźć tych dwóch synonimów.
Trudne do opanowania pragnienie.
Czyli jeszcze małżeństwo.
Małżeństwo. Coś, co ma na drugą literkę A, na czwartą I i na ostatnią Ż.
Na ostatnią ży?
Ja wiem, co to jest. Masz ostatnią szansę, żeby zgadnąć, ja już wiem.
Nie!
Naprawdę, <laughs> wiem.
Nie!
Mariaż, małżeństwo.
Mariaż?
Jest coś takiego, nie wiedziałaś?
Nie!
Ej, jesteśmy w ogóle bogami krzyżówek, kurczę, to jest naprawdę rozrywka. Myślałem, że będzie troszeczkę gorzej pod tym względem, że będziemy, wiecie, nudzić się.
W sensie, przez ostatnie pół godziny po prostu siedzieliśmy w takiej pozycji.
Tak, i kmina była niezła. No i udało się! Cały dzień zrobiony za dokładnie 15 zł, niecałe 15 zł. Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić akcję Finansoaktywni, więc wejdźcie koniecznie na stronę finansoaktywni.pl i sprawdźcie, co jest tam na rzeczy. Namówcie swoich nauczycieli, żeby wziąć udział, bo możecie tak dobrze planować budżet jak my w przyszłości. Kto wie, zobaczymy. Na pewno nauczycie się mnóstwa wartościowych rzeczy i możecie wygrać całkiem fajne nagrody. My tymczasem się już z Julką żegnamy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!